Skąd pochodzi Twoja dusza? Z jakiej energii jesteś? Rzecz ciekawa i może być dla niektórych przynajmniej istotna, choć też nie z kategorii takich, które można jakby połknąć, przetrawić, przeanalizować za pomocą horoskopu w pięć minut. Także od razu uprzedzam. No ale też zacznę od tego, że w ogóle to nie jest koncepcja li tylko indyjska astrologiczna, ale ogólnie duchowo-religijno-ezoteryczna z wielu zakątków świata. To jest dosyć oczywiście ważne, bo pokazuje, wskazuje na pewną uniwersalność tych prawd, które były tak naprawdę odkrywane przez ludzi z różnych kultur, czasów i tak dalej. Może to być w jakimś tam stopniu użyteczne w zrozumieniu naszego życia. Za chwilę, za chwilę przejdziemy do przykładu i takiego bardziej technicznego ujęcia. To za moment. Natomiast chcę dodać, że to zagadnienie w ogóle mówi o tym, przez jaką energię na tym głębszym poziomie, może na tym poziomie astralnym, chociaż to nie chodzi też o nazwy, przez jaką z tych energii jesteś mocniej przyciągany. Mówiąc inaczej, do jakiego fragmentu Matrixa bardziej przynależysz na poziomie duchowym. No i Matrix tutaj rozumiem całościowo, jako światy wyższe, naszą Ziemię, czyli te światy środkowe i światy niższe, o czym mówią przecież wszystkie e, mitologie, wszystkie źródła i tak dalej. Astrologicznie możemy ten temat naświetlić w jakimś stopniu poprzez analizę własnej gany, tak zwanej gany w horoskopie. Gana łączy się, od razu mówię, z nakszatrami. Tutaj też chcę wyjaśnić, że sam Atman jako dusza w swej czystej postaci, czyli szczęśliwa, wolna i pełna wiedzy, tak jest opisywana w Wedach, jest czymś pojęciowo w hinduizmie innym od jiva, czyli duszy uwikłanej w grę Matrix. Są to troszkę dwie różne rzeczy. Więc ten stopień uwikłania może być właśnie po części rozumiany poprzez wspomnianą ganę. Więc e, jeszcze raz to podkreślam, nie chodzi o ten nasz najwyższy potencjał, który jest boski, ale gana może wskazywać na stopień uwikłania i tą część naszej duszy, która, która właśnie ma pewne przywiązania do tego Matrixa. I to niezależnie, czy tutaj mówimy o światach wyższych, środkowych czy niższych. No i teraz mamy ogólną klasyfikację Jest to dosyć proste, bo mamy tutaj tylko trzy możliwości, tak? Właśnie te światy wyższe. To jest Devagana, pierwsza kategoria oznacza grupę bóstw lub boskich istot. Ludzie z tej grupy są uważani za bardziej pobożnych, cnotliwych i duchowych. Są zazwyczaj spokojni i pokojowo nastawieni. Jest to ogólne wskazanie. Um, drugi punkt to jest Manushya Gana. Ta grupa obejmuje ludzi, więc chodzi o bardziej takie zróżnicowane cechy charakteru. Są to jednostki bardziej no, ziemskie, takie świeckie niż Devagana. No i ostatnia grupa Rakshasa Gana oznacza to grupę oczywiście demonów lub istot demonicznych. Bardziej są to ludzie agresywni, dynamiczni, impulsywni. Tendencje większe do bycia egoistycznymi i rywalizującymi. Ale co jest ważne, co chcę mocno podkreślić, bo też nie chodzi o klasyfikację na zasadzie, że któraś z tych grup jest lepsza czy gorsza. Mówimy przecież tutaj o Matrixie, tak czy siak, czy to są światy wyższe czy niższe, wszystkie czemuś służą, więc nie robimy tej analizy pod kątem tego, kto jest lepszy, kto jest gorszy. Powiem więcej, są osoby, które mogą mieć tą przynależność wskazującą na te światy wyższe, ale wcale w tym życiu jakoś tego bardzo też nie przejawiają. W drugą stronę to też działa. Możemy spotkać osoby z tej niższej kategorii, które jednak mają duży pęd do robienia rzeczy dobrych. Więc, więc to jest kwestia, e, która się też e, rozgrywa w, trochę w takich niuansach. Przekładając ten temat bardziej może też na praktyczną stronę duchowości, e, część osób wchodząc w procesy duchowe, no szeroko pojmowane, jakieś praktyki duchowe, medytacje albo, albo, albo inne, że tak powiem, możliwości, doświadczają naturalnie tych wyższych światów. Zaś inna część światów niższych i powodem tego może być właśnie ta gana. I analizując ten temat, możemy głębiej zrozumieć naszą ścieżkę życiową. Pokażę Wam dzisiaj dwa przykłady. Znowu to będzie, tak jak w poprzednim filmie, to jest tylko przykład. Poza tym podkreślę jeszcze jedną kwestię, że te horoskopy właśnie przykładowe też mogą zawierać pewne błędy, bo tak naprawdę te horoskopy publiczne tej godziny urodzenia nie zawsze jesteśmy pewni, więc traktujmy to też z pewnym luzem.
Jako rzecz taka ćwiczeniowa, można by to tak nazwać. Więc patrzymy na nakszatrę i tutaj w przypadku Dalaj Lamy czternastego jest to Purwa Palguni władana przez Wenus. I Purwa Palguni to jest przynależność do tej środkowej kategorii, ale tak naprawdę też powinniśmy brać pod uwagę, jaka planeta włada tą nakszatrą, bo to też może wskazywać na pewne cechy. Więc te planety są podzielone na guny. To jest taka guna rajasowa, najogólniej mówiąc. Drugi przykład, Jan Paweł drugi. I tutaj mamy nakszatrę Kritika, więc są to światy niższe. Choć włada tą nakszatrą Słońce, czyli guna dobroci, można by stwierdzić, że duża chęć, duża potrzeba wzrostu w tej inkarnacji, tak? Też tak można to interpretować, e, że człowiek może mieć dużą chęć, duży pęd do jakby podwyższenia tej swojej wibracji w tym danym wcieleniu.